Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie i zapraszam na recenzję kolejnego coolera z serii Basic od Prolimatecha. Jest to dokładnie Basic 68. Na początek zerkniemy sobie na samą wieżę. Basic 68 to jest tak naprawdę troszkę zmieniona konstrukcja Prolimatecha Panther. Zobaczcie duże naprawdę podobieństwa pomiędzy tymi coolerami, tymi wieżami. Ja później te dwie wieże koło siebie ustawię i zobaczycie, że naprawdę niewiele je różni. Skupmy się natomiast na dzisiejszym bohaterze. Cztery rurki cieplne niklowane, wytłoczone taka podobizna Pantery, teraz będzie lepiej to prawdopodobnie widać, tutaj na pierwszym finie. Same finy grube i szeroko od siebie rozstawione, także konstrukcja jest naprawdę solidna. Od spodu nasza podstawa wygląda w ten sposób, dość dobrze wyszlifowana. Natomiast troszkę gorzej powiedziałbym jak w przypadku Pantery, ale o tym za chwilkę się przekonacie. Natomiast sama podstawa generalnie, jeżeli chodzi o rozmiary, dokładnie taka sama. Również mamy wytłoczone takie, zobaczcie, podobiznę taką, no nie wiem czy to zobaczycie, na tym ostatnim finie również Pantery. Natomiast tak naprawdę to nic nie daje, ponieważ i tak nie zauważycie tego przy zamontowanym kulerze na procesorze. Także tak wygląda nasz bohater, a teraz zobaczcie, postawię koło niego Prolimatech Panther. I różnice na pierwszy rzut oka są bardzo minimalne, prawda? Natomiast jak przyjrzymy się troszkę szczegółowo od góry, po pierwsze, Prolimatech Panther jest większy, delikatnie większy, czyli ma większe rozmiary. Ma również powłokę taką ciemniejszą na aluminiowych finach. Rurki cieplne praktycznie są takie same, one troszkę inaczej tutaj od góry wyglądają, ale to dlatego, że Pantera, zobaczcie, jest wyższa, dlatego mniej one wystają. Natomiast zobaczcie na logo, znaczy nie na logo, a na tą wytłoczoną właśnie podobiznę Pantery na górze. Obydwa kulery dokładnie tak samo wyglądają. Natomiast jeżeli chodzi o budowę finów, zauważcie, że Pantera ma dwie jak gdyby części finu. Tutaj finy są w jednej całości. Także tak to wygląda. Z boku w ten sposób, czyli widać, że delikatnie jest Panther większym kulerem. I zerknijmy sobie jeszcze na spód, na podstawy. Podstawy dokładnie takie same. Różnią się tak naprawdę tylko właśnie jakością wyszlifowania, niczym więcej, poza tym nic ich więcej nie różni. Tak to wygląda. Teraz zamontujemy sobie wentylator na naszym Basicu 68. Zobaczymy, jak wygląda on już w całej okazałości. A później oczywiście zamontujemy sobie to na płytę i zobaczymy, jak wygląda sprawa kompatybilności z poszczególnymi elementami na płycie głównej. Nasz Basic 68 z zamontowanym już wentylatorem. Bardzo łatwy montaż wentylatora, naprawdę te klipy bardzo łatwo się zakłada, nie stwarza to problemu. I teraz przejdziemy już do testów, a tak naprawdę posadzimy sobie nasz kuler na płytę główną. Zobaczymy, jak wygląda sprawa kompatybilności z poszczególnymi elementami na płycie głównej.
Jak widać, kuler jest już posadzony na płytę główną. Sama instalacja dość prosta, natomiast jeżeli nie wyjmujecie płyty z obudowy, proponuję Wam poprosić kogoś o pomoc, żeby przytrzymał Wam backplate. Będzie Wam o wiele łatwiej. Wysokość kulera niecałe 16 cm, czyli dokładnie 158 mm. Spokojnie powinien wejść do większości obudów Midi Tower. Kompatybilność z podstawkami Intela 1150, 55, 56, 2011 i AMD, AM2+, AM2, AM3+, AM3 i również FM1, FM2. Nie ma problemu z kompatybilnością z pierwszym slotem PCI Express, także spokojnie każdą kartę tutaj zainstalujemy. Również nie ma problemu z pamięciami RAM, ponieważ pierwszy slot jest dokładnie całkowicie odkryty. Możemy instalować takie wysokie radiatory na pamięciach, jak tylko nam się podoba. Ładnie opleciony kabel czteropinowy, niestety dla mnie za długi. Teraz przejdziemy już do pomiaru głośności w czasie spoczynku, a później do testów. Zapraszam. Poziom dzisiejszego tła, czyli otoczenia o 29,7 dB. Zobaczmy sobie, jaki poziom generuje nasz wentylator na kulerze. 37 dB razem z otoczeniem oczywiście w czasie spoczynku. Teraz przechodzimy już do testów. Zapraszam. Nasz test dobiegł końca, natomiast należy się Wam wyjaśnienie. Słuchajcie, mój procesor niestety się zdegradował. Teraz do 4,5 GHz potrzebuję już ponad 1,26 V, także nie kombinowałem. Po prostu obniżyłem taktowanie o 100 MHz. Mamy teraz 4,4 GHz przy tych samych napięciach. Także będzie łatwiej przeprowadzić testy i nie będę musiał ich powtarzać, ponieważ tutaj tak naprawdę te 100 MHz nie będzie miało żadnego wpływu na temperatury. Liczy się tak naprawdę napięcie. Gdyby tu była różnica 200 MHz, pewnie pokusiłbym się już o nowe testy, zacząłbym je od początku. Natomiast jak mówię, nie ma sensu moim zdaniem. Sprawdzałem na jednym kulerze specjalnie temperatury, tak aby porównać to przy różnicy 100 MHz i nie ma różnicy w temperaturach. Także naprawdę moim zdaniem jest ok. Temperatura w pokoju 21,9 stopnia Celsjusza. Temperatury maksymalne uzyskane w tym teście 66, 69, 64, 60 stopni Celsjusza. Średnią sobie za chwilkę wyciągniemy. I teraz poziom głośności, już mierzymy. Około 40 dB, także nie jest źle, ale zdecydowanie już jest słyszalnie. Teraz zapraszam Was na wykresy i na podsumowanie.
Drodzy Państwo, czas na krótkie podsumowanie. Jak widzieliście, cooler daje sobie całkiem dobrze radę. 43 niecałe w sumie, bo 42,8 stopnia Celsjusza nasza temperatura delta i tak naprawdę uczulam Was, zwracajcie uwagę na delty, a nie temperatury podawane z otoczeniem, ponieważ tak naprawdę one Wam nic nie mówią. Każdy ma inną temperaturę w pokoju. Gdyby tutaj było cieplej, wyższe byłyby temperatury. Gdyby było zimniej, wiadomo, niższe byłyby temperatury, także moim zdaniem delta jest lepszym dużo wyznacznikiem, mimo że nie mam jakiegoś tutaj specjalnego pomieszczenia przeznaczonego do testów, także nie ma też żadnej klimatyzacji, powiedzmy. Ok, słuchajcie, procesor, nie procesora, cooler na procesor naprawdę moim zdaniem daje, jak powiedziałem, radę, tym bardziej, że kosztuje, ma on kosztować tak naprawdę około 130 zł, bo jeszcze nie ma go dostępnego w sprzedaży. Natomiast wysłałem zapytanie do dystrybutora, kiedy to się pojawi. Miejmy nadzieję, że dostaniemy taką odpowiedź wkrótce. Także cena całkiem przyzwoita, cooler bardzo porządnie wykonany, grube finy, nie gną się, nic nie odpada. Tak naprawdę widzieliście, że to jest, można powiedzieć, bliźniaczy brat Prolimatecha Panther. Jest tak naprawdę wiele z niego tutaj jak gdyby inspiracji zaczerpnięte, mimo że parę różnic widzieliście, między innymi to, że finy składają się tutaj z jednego i tylko i wyłącznie kawałka, natomiast w Pantherze były te dwie częściowe, jak gdyby dwuczęściowe finy i oczywiście rozmiary również są inne. Kompatybilność z pamięciami RAM nie ma problemu, ponieważ nie zasłania nam żadnego slotu cooler, również PCI Express pierwszy slot, nie ma bólu. Jedynie co tutaj bym się przyczepił, to do kompatybilności troszkę z podstawkami. Intela nie mamy tutaj 775, a jeszcze cały czas sporo jest tych socketów, tych komputerów na rynku i ludzie używają na przykład quadów Q9550 czy też Q6600 i przydałoby się, żeby taka kompatybilność z tymi podstawkami była od razu po wyjęciu z pudełka. Natomiast wszystkie podstawki, które są obecnie na rynku Intela, czyli znaczy nie wszystkie, bo tak naprawdę 1150, 56, 55 i 2011, nie mamy 1366, ale znowu tutaj raczej nikt by nie kupował takiego coolera na taką podstawkę, wiadomo, że te procesory się grzeją i nie miałoby to sensu. W przypadku 2011 ewentualnie jak ktoś kupuje, powiedzmy, nie wiem, Xeona i nie podkręca go oczywiście, to wtedy taki cooler ma sens bez OC, bo przy OC na pewno nie poradzi sobie, jest zbyt mały do czegoś takiego. I AMD, kompatybilność tutaj mamy AM2, AM3 z plusami oczywiście obydwa FM1, FM2, czyli praktycznie każda podstawka tutaj, która jest obecnie na rynku używana w użyciu. Nie ma oczywiście 939 czy 754, ale słuchajcie, no nikt by nie kupował takiego coolera, czy też jakiegoś lepszego coolera w ogóle pod takie procesory, ponieważ nie jest to opłacalne. Także moim zdaniem fajna całkiem propozycja. Cooler nie jest może najcichszy, ale 40 dB to jeszcze jest znośnie. Może drażnić co niektórych, dla mnie akurat to już jest troszkę drażniące dla ucha, natomiast 40 dB cały czas jeszcze jest znośnie i nie ma tragedii. Słuchajcie, tyle ode mnie na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, pozdrawiam i do kolejnego razu.